Witam serdecznie w kolejnym, już trzecim odcinku projektu przyszłości warszawskiej komunikacji miejskiej. Znajdujemy się właśnie na Kępie Tarchomińskiej. Jak widzicie, za mną już jest gotowy przystanek. Tyle, że on jest nieczynny. Jest to przystanek Kalenica 01. Jest on jako na żądanie. Będzie tu jeździł autobus 333. Idziemy dalej. Tutaj za mną jest przystanek Kalenica 02. Tylko że jeszcze nieczynny. Za mną jest kolejny przystanek Bukowska 02. A tam za mną jest przystanek Bukowska 01. Bukowska 01. Tylko że on jest jeszcze nieczynny. Tylko że one są jeszcze nieczynne. Jestem właśnie na pętli Kępa Tarchomińska i mamy za mną i mamy tutaj przystanek, który obecnie jest nieczynny i nazywa się Kępa Tarchomińska. No i tak wygląda ta pętla autobusowa. Dobra. A więc tak, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Stawcie łapki w górę, łapeczki w górę i subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w kolejnym odcinku z projektu przyszłości Warszawskiej Komunikacji Miejskiej. Na razie.